Okej, przyznam, że tytuł to jest trochę clickbait, ale jest w tym trochę prawdy. Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale w kolejnym odcinku. Dzisiaj jest to opowieść o pewności siebie, szczególnie wśród artystów, wśród młodych ludzi, którzy coś tworzą, bo sama przeszłam bardzo długą drogę takiej pewności siebie, swojej pracy i chciałabym się tym z Wami podzielić, bo wiem, że wielu też z Was się z tym trochę męczy. Jak gdzieś tak zerkam na bok, to mały właśnie poluje na moją gumkę od włosów, którą wrzucił pod szafkę. Już wiem, dlaczego tajemniczo mi niknie tyle gumek do włosów. Przechodząc do filmiku, dlaczego nie obchodzi mnie, co inni myślą na temat moich książek i dlaczego ciebie też nie powinno obchodzić, co ktoś myśli na temat twój albo twojej pracy. Jeszcze tylko jeżeli nie wiecie, o czym mowa, to mowa o tym, moje dwie książki, w ogóle trzeciej nie mogłam gdzieś znaleźć, chyba gdzieś ją zaniosłam albo komuś oddałam. I nie mam u siebie Króla Kier. Są to moje książki, jest ich trójka, tylko że mam dwójkę akurat przy sobie. Książki, które wydawałam przez ostatnie dwa lata i właśnie na nich opiera się moje doświadczenie a propos pewności siebie, pewności swojej pracy i wszystkiego, co dzisiaj Wam w tym filmiku powiem. Pisałam od zawsze, ale kiedy zaczęłam pisać Króla Kier, miałam jakieś dwadzieścia lat. Wydałam go, jak miałam dwadzieścia dwa lata, jeżeli dobrze pamiętam. Wiem, że jest to już wiek absolutnie dorosły, jest to taki wiek, gdzie już się mieszka samemu, studiuje, robi co chce, właściwie pracuje, ale jednak jest to kilka lat po wyjściu ze szkoły, kilka lat po takim usamodzielnieniu się. Jeżeli ktoś mi powie, że w wieku tych dwudziestu trzech lat już po prostu można doświadczyć wszystkiego, yy, skonfrontować się ze wszystkimi opiniami, ze wszystkim, co ma świat do zaoferowania i po prostu przeżyć wszystko, co tylko można, to nie uwierzę. Małe, kiedy wydawałam Króla Kier, byłam bardzo młoda i bardzo niepewna swoich umiejętności, dlatego też mówię, że to, że tak szybko udało mi się wydać książkę i w tak młodym wieku, ma też swoje minusy. Oczywiście jestem mega wdzięczna, jest to przygoda mojego życia i największe spełnienie moich marzeń i to jest dla mnie niesamowite, że ja w tak młodym wieku osiągnęłam coś takiego, ale wtedy ja byłam sparaliżowana strachem takiego oczekiwania perfekcyjności na zasadzie to jest tak wielka rzecz, która się wydarzyła w moim życiu i to, co robię, muszę być idealne. Przez długi czas byłam właśnie w takim przekonaniu, że moja książka musi się spodobać wszystkim, bo tylko wtedy będzie miała prawdziwą wartość, będzie super, będzie zachęcająca, interesująca. Otóż nie. Dopiero z wiekiem uświadomiłam sobie, że nie wszystko musi się podobać wszystkim i że jest wiele czynników, dlaczego niektórzy nie lubią jednej książki, inni ją lubią.
I jak pewnie wiecie, dostawałam dużo mieszanych opinii na temat książki. Niektórym się nie podobała, innym się podobała, niektórzy po prostu ją uwielbiali, inni jej nienawidzili. I ja bardzo w tym wszystkim w ogóle nie mogłam znaleźć siebie. I nigdy nie mogłam dojść do takiego wewnętrznego porozumienia, czy zrobiłam dobrą robotę, czy totalnie to zawaliłam. I to poczucie było do tego stopnia paraliżujące, że ja po prostu nie mogłam otworzyć tej książki i jej normalnie sama przeczytać, bo ja byłam przerażona, że ja znajdę w niej coś, co mnie utwierdzi w przekonaniu, że zawaliłam sprawę, że to jest zła książka, że ją źle napisałam. I dlatego też właśnie miałam problem z czytaniem swoich własnych książek. Aż kilka pięknych lat później, kiedy już dorosłam, kiedy jestem bogatsza w wiele życiowych doświadczeń, uświadomiłam sobie, że nie wszystko musi się podobać wszystkim. I ja też byłam taką osobą, która zawsze starała się wszystkim dogodzić i która jakby w pewien sposób przekładała swoje szczęście na szczęście innych. I o ile jest to plusem, to też jest to w pewnym sensie minusem, bo gdzieś tam po drodze tracimy siebie. I tak jak z wiekiem uświadomiłam sobie, że nie wszyscy muszą mnie lubić, tak samo analogicznie uświadomiłam sobie, że nie wszyscy muszą lubić moje książki. Nie wszyscy muszą cię lubić, bo jesteś jakąś konkretną, wyjątkową osobą i nie musisz naprawdę robić niczego, żeby się wpasować w czyjeś oczekiwania. Tak samo książka, każda książka jest wyjątkowa, każde, każdy twór sztuki jest wyjątkowy i będzie miał różnych odbiorców. Są różne gusta, jak się mówi, o gustach się nie dyskutuje. I naprawdę tyle lat mi zajęło uzmysłowienie sobie, że to, co się podoba jednemu, może się nie podobać drugiemu i to w żaden sposób nie rzutuje na mnie jako na artystę. Bardzo chciałam się wpasować z moimi książkami w takie jak najszersze grono odbiorców. Bardzo chciałam, żeby wszystkim się podobało, żeby wszyscy byli zadowoleni, żeby po prostu było super dla każdego. A to jest niemożliwe, ani w życiu, ani w książkach. Na ten moment dzisiaj jest już dla mnie totalnie nieważne pod takim względem na zasadzie komuś się podoba, komuś się nie podoba. Bardzo biorę sobie do serca takie mm, komentarze techniczne, merytoryczne, taką konstruktywną krytykę, ale w żaden sposób nie, już z taką paniką, nie, w ogóle nie unikam recenzji, nie unikam swojej książki, bo naprawdę było to na takim punkcie, gdzie ja nie mogłam spokojnie obejrzeć recenzji, bo za każdym razem brałam to bardzo personalnie. Prawda jest taka, że jak chcesz trafić do wszystkich, to nie trafisz do nikogo. Jak chcesz, żeby wszyscy cię lubili, nie będziesz sobą, nie trafisz do tego swojego grona odbiorców, takiego najbardziej bliskiego tobie, I nikt cię nie będzie lubił. I to jest, wydaje mi się, taka solidna rada na dzisiaj. Ja nie byłam w stanie spokojnie przejść przez stronę, powiedzmy, recenzji gdzieś na Lubimy Czytać, bez po prostu dostawania drgawek z nerwów i takiego wewnętrznego napięcia, że Jezu, ale w ogóle nie powinnam już w ogóle nigdy wychodzić z domu, nigdy niczego pisać, w ogóle najlepiej usunąć Worda i nigdy więcej tego nie robić. I jeżeli też na jakimś etapie mieliście takie podejście do własnej twórczości, do własnego pisania, w ogóle wyjdźcie z tego. Ja, mi to zajęło naprawdę parę dobrych lat, ale jeżeli jesteście w stanie już dzisiaj to porzucić, to mówię wam, zróbcie to jak najszybciej. Pisanie głupot, robienie głupot to jest naturalny element, który potrzebny jest nam do rozwoju. I jeżeli tego nie zrobimy, to utkniemy w miejscu hmm, małe. Ty się dobrze dziś bawisz? To utkniemy w miejscu i nigdy nie ruszymy do przodu, nigdy nie napiszesz swojej książki życia, nigdy się nie rozwiniesz, nigdy nie będziesz lepszy w tym, co chciałbyś robić. Z Perłową Damą i Księciem Cieni było już u mnie trochę lepiej. Książę Cieni już tutaj wyrosłam z tego takiego nawyku mm, biczowania siebie o moje błędy i rzeczy, które zrobiłam źle albo które komuś się nie spodobały. Na dziś dzień jestem w stanie wziąć moje książki w rękę i je czytać. Podchodzę z dużym dystansem do błędów, które tam są, zdaję sobie z nich sprawę i wyciągam z nich lekcje, a nie trzymam tego w sobie. To jest totalnie bez sensu. Ja w ogóle wiem, że to całe podejście takiego właśnie biczowania się o te rzeczy, które nie wyszły, są, jest bez sensu, ale wiem, że ja to mam i wiem, że dużo osób, wiem, że wielu z Was też to ma. Dlatego właśnie dzisiaj taka życiowa lekcja ode mnie. Róbcie to, na co macie ochotę. Znacie to przysłowie angielskie o opiniach, że opinie są jak i każdy ma jedną. W ogóle możemy w komentarzach uzupełnić to zdanie, że opinie są jak mm, i każdy ma jedną, jedno, jednego. Dlatego, moi drodzy, niech nic was nie zatrzymuje. Cokolwiek robicie, róbcie to w najokropniejszej formie, jakiej tylko można i idźcie do przodu. To dzisiaj tyle ode mnie. Żegnam was bardzo serdecznie. Buziaki, do następnego. Pa, pa!